Rośliny lądowe i wtórnie wodne. Uczeń przedstawia adaptację roślin różnych form ekologicznych do siedlisk życia. Zastanówmy się najpierw nad tym, jakie w ogóle czynniki będą wpływać na rodzaj występujących na danym siedlisku roślin. Na pewno kluczowa jest woda, stąd zarówno wielkość opadów atmosferycznych, jak i wilgotność danego środowiska będą miały istotne znaczenie. Bo zupełnie inne rośliny będą znajdowały się w toni wodnej, a innych będziemy szukać na pustyni. Również temperatura jest ważnym czynnikiem ograniczającym, gdyż nie wszystko wyrośnie nam na tafli lodu i nie wszystko przy bardzo ciepłych kraterach wulkanicznych. Ponadto istotne jest również nasłonecznienie, gdyż inne rośliny to są rośliny światłolubne, a inne cieniolubne. No i do tego wszystkiego warto też dorzucić pokrywę geologiczną, czyli chociażby tą naszą glebę, dlatego że inne rzeczy będą nam wyrastały na glebie o na przykład niskiej zawartości azotu, a inne o wysokiej. No i do tego wszystkiego, jeżeli mamy skały, no to też zupełnie inne rośliny będą w stanie się tam utrzymać. To teraz już sobie przejdziemy do tej głównej części. Ale żebyśmy byli w stanie zapamiętać nazwy tych wszystkich form ekologicznych roślin, musimy sobie przypomnieć znaczenie pewnych przedrostków. I teraz mamy hydro, higro, mezo i ksero. Hydro, czyli inaczej woda, wodny, mokry i tak dalej. Higro to będzie wilgotny. To nie jest tak mokre jak hydro, gdzie jesteśmy wprost w wodzie, ale to są warunki, gdzie jest bardzo, bardzo wilgotno. Dalej mamy mezo, to jest coś takiego pośredniego, pomiędzy i na koniec ksero, czyli to będzie taki suchy, wysychający i tak dalej, i tak dalej. I na pierwszy ogień idą hydrofity. Już sama nazwa nam wskazuje, że będą to organizmy, które żyją po prostu w wodzie. I znajdziemy tutaj rośliny całkowicie zanurzone w wodzie, rośliny o liściach pływających na powierzchni wody, czy rośliny ziemnowodne. Z całą pewnością znajdziemy tu rośliny z miękiszem powietrznym, dzięki czemu mogą się unosić w toni wodnej, a u części umożliwi pływanie właśnie liści na powierzchni. Co więcej, aparaty szparkowe będą tylko i wyłącznie po tej stronie liści, która ma kontakt z powietrzem, no bo inaczej nie ma to sensu. Ponadto ograniczamy tutaj ilość kutikuli, nie jest ona nam niezbędna na tych częściach, które znajdują się w wodzie. No i kolejna kwestia, słabo rozwinięte korzenie i bardzo często brak włośników. Po co je produkować, gdy wszędzie jest woda? Dalej mamy higrofity, higro, wilgotno. I są to właśnie rośliny środowisk wilgotnych, jak chociażby paprocie. One mają aparaty szparkowe zazwyczaj po obydwu stronach liści oraz posiadają coś, co się nazywa hydatody. To są takie specjalne struktury odpowiedzialne za wydalanie nadmiaru wody z rośliny.
Ich blaszki liściowe są zazwyczaj cienkie i pokryte epidermą, a system korzeniowy i tkanki przewodzące dość słabo rozwinięte. Mezofity, czyli mezo, pośrodku, tu znajdziemy rośliny żyjące na siedliskach o średniej i zmiennej wilgotności, czyli na polach, łąkach, lasach. One już mają dobrze rozwinięty system korzeniowy, tkanki przewodzące, tkankę wzmacniającą, okrywającą i miękiszowe, a aparaty szparkowe są zazwyczaj tylko po dolnej stronie blaszki liściowej. I kserofity, ksero, suchy, susza, czyli rośliny środowiska suchego. I do tego środowiska, na którym mamy duże nasłonecznienie i wysokie temperatury oraz zazwyczaj bardzo słabą glebę, rośliny przystosowały się na dwójnasób. Stąd będziemy wśród kserofitów wyróżniać sklerofity oraz sukulenty. Sklerofity, czyli inaczej suchorośla, mają silnie rozwinięty system korzeniowy. Wytwarzają bardzo dużą siłę ssącą, żeby pobrać tą wodę, tą nawet, która jest jak najdalej, i bardzo mocno ograniczają transpirację, żeby woda im nie uciekała. Sukulenty natomiast poszły w inną drogę. Mają bardzo słabo rozwinięty system korzeniowy, ale one mają miękisz wodonośny, więc wodę magazynują w komórkach swojego ciała. No i przedstawicielami są chociażby kaktusy. Na dziś to tyle. Pamiętajcie, aby zapoznać się z notatką na Blogspot i zostawić suba oraz lajka. Do zobaczenia na lekcji.